Piorun uderzył w kasztan? Jedziemy! Płotka nie tak szybko.
Uważaj, nie dojdą.
Znowu napruty latem.
No, stajnie podpalił.
Trzeba gasić.
Ja tam nie idę, jeszcze mi życie miłe. Nie wiem, kto go uspokoi, jak panienki Tamary nie ma.
Zejdź mi z oczu.
Idźże go uspokój.
Uuu.
Oswin! Gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją, jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz.
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! Powała się zwaliła!
Idę po ciebie!
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę liryjskiego!
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było? Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Niedobrze.
Ni chuja!
Dawaj tu, kurwa!
Uciekło od ciebie, tak było?
Urzesz, chuju!
Musimy porozmawiać. Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem?
Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić.
Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła?
Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie.
Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane?
20 lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny.
I za to ją lałeś, że cię krytykowała?
A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze?
Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność.
Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to?
Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i Zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Przez ciebie albo nie przez ciebie, ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Weź się w garść. Tacy jak ty wyglądają żałośnie, kiedy się rozklejają.
Nie masz serca.
Po to poddają nas mutacjom. Ale mam dobrą wiadomość. Twoje martwe dziecko pomoże nam odnaleźć to żywe. I twoją żonę też.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
Nie musisz znać szczegółów. Pomogą nam w tym więzy krwi, które łączą porońca z twoją żoną i córką. Dzięki nim je odnajdziemy.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem i wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.